Bo przecież turystyka w naszym mieście dzisiaj stanowi bardzo istotne źródło dochodu nie tylko miasta, ale wielu naszych mieszkańców. I stąd te obawy. Natomiast zawsze byłem zwolennikiem realizacji inwestycji, które przysporzą miastu konkretne korzyści, nie szkodząc innym dziedzinom życia gospodarczego. Mogę się wypowiadać na podstawie wiedzy, którą pozyskałem od fachowców, którzy mieli zlecenia, wykonali ekspertyzy i te ekspertyzy dzisiaj są. Proszę Państwa, to nie LNG wydaje czy podejmuje decyzję o realizacji danej inwestycji. Inwestycje podejmują służby wojewody, wydały decyzję w oparciu o niezależne opinie, ekspertyzy, różnego rodzaju badania, które były wykonane, a przede wszystkim opinie służb ochrony środowiska. Te służby przez długi okres czasu prowadziły wnikliwe analizy tego wszystkiego, co dotyczy budowy tej inwestycji. Dlatego uważam, że dzisiaj miasto nie powinno, szkoda pieniędzy po prostu, ponawiać badania, sugerując, że nie mamy zaufania do tego, co zostało wykonane. Ja po prostu wierzę tym niezależnym ekspertom, którzy w tej kwestii już się po prostu wypowiedzieli. Nie mam żadnej wiedzy na temat tego, że wokół LNG powstanie elektrownia, jakiś terminal chemiczny, ponieważ funkcjonuje również w strukturach portu szczecińskiego, tam również na posiedzeniach zarządu morskich portów nie było na ten temat mowy. To są to po prostu informacje nieprawdziwe. Jeżeli chodzi o operaty, proszę Państwa, jeszcze raz mówię, uważam, że szkoda naszych publicznych pieniędzy, komunalnych pieniędzy, żeby tego typu dokumenty powielać, bo one naprawdę nic nowego nie wniosą.